Cześć wszystkim w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak widzicie, kosiarka w ruchu. Zacząłem kosić te liście. No i powiem tak, są plusy i są minusy. Plus taki, że jak widzicie, ładnie zgarnia, wszystkie liście zbiera. Tam nie dojeżdżałem do końca, bo tam jest siatka. To dopiero jak już siatkę rozgrodzę. No jak widzicie, wszystko ładnie jest wciągnięte. Tak jak tu możecie zobaczyć, pełno liści. Tak tu po wykoszeniu ładnie. Minus taki, że szybko się zapełnia. To wiadomo, dużo liści. Tak jak zawsze tutaj na tym kawałeczku, jak kosiłem trawę, to wychodził niecały kosz trawy. No, niekiedy czasem cały kosz. Tak, dzisiaj tych liści wyszło 7 koszy. Już je tutaj wywaliłem. Fajnie je ciacha na takie kawałeczki. To szybciej to zgnije. I tu tą kubkę będę składał tych liści. No, jak widzicie, dość fajnie to wygląda, więc są plusy, są minusy. Zobaczymy, jak będzie z paliwem. Ile tego paliwa wyjdzie. Mam zatankowany pełny zbiorniczek. To zobaczymy, na ile ten zbiorniczek wystarczy. I czy to będzie się bardziej opłacało niż grabić. No wiadomo, że grabienie wyjdzie taniej, <laughs> ale tu chodzi o wygodę i komfort pracy, że tak powiem. No, owieczki teraz sobie przegonię na tamtą kwaterę. Tam zamknę je, aby tutaj mi nie uciekły, jak będę kosił. Widzicie, warstwa liści jest spora. Tam jeszcze zostało coś tych liści, ale to już jak odpadnie, to opadnie, to rozwieje tu wszędzie wiatr. Bo dzisiaj bardzo mocny wiatr wieje od rana. Klementyna z Florką w stajni. Dzisiaj dostanie kolejną dawkę antybiotyku. Więc tak to wygląda. Dobra, to ja lecę dalej i będę wam pokazywał stopniowo, jak to idzie. Dobra, kawałek już przekosiłem. No i wygląda to dość fajnie. Jak widzicie, tu jest linia liści, a tu jest już wykoszone. Z tego kawałka tu wzdłuż wyszło 12 koszy. Tu wywalam wszędzie, gdzie zapcha się, zapełni się kosz, tam od razu w bok wyrzucam za siatkę, żeby nie chodzić specjalnie na tamtą kupę.
No i tak jak mówię, nie jest źle, nie jest za dobrze. Plusy, tak jak mówiłem, ładnie to czyści. Następny, który plus zauważyłem, nie zmęczyłem się nic prawie. 10 minut, tyle wykoszone. I minusy, nie, plus jeszcze, że nie trzeba właśnie machać się, jest to o wiele lżejsza robota. Minus, szybko się zapełnia. No nie wiem, zaraz wam pokażę, ile jak to szybko się zapełni. Jeszcze zobaczymy na paliwo, ile ubyło. No, niecała 1/3 zbiornika, więc nie jest na razie źle. Teraz kosz pusty. Zaraz wam pokażę, jak się szybko napełnia. Dobra, kosz pusty. Tam zostały jedynie nadstawce. Teraz gaz i odpalamy. Nie? Zobaczcie, jak szybko się napełni. Tutaj nawrócę. Jedziemy. Taki kawałeczek jest. Za chwilkę będzie kosz pełny. O właśnie, już jest pełny. Pełny zbiornik. Pełny kosz. Tutaj, jak widzicie, taki kawałeczek nieduży. 3-4 metry i pełno. Tutaj sprawdziłby się dobrze taki traktorek właśnie, ten co się do ogrodów, do trawy, to tym by się szybko to wysprzątało. Taki kawałeczek jak tu, to pewnie 20 minut już by było po robocie. No więc tak to wygląda. Ja koszę dalej. Na razie muszę iść do domu, jedną rzecz zrobić i wracam z powrotem działać. Fajnie to widać, gdzie już zrobione, gdzie jeszcze leżą liście. Tylko tą kwaterę będę tak czyścił, bo tamte nie ma sensu, bo tam nie ma aż tylu liści. Bo tu najgorsze te drzewa są. Dobra, lecę. 1/3 już wykoszona. Widzicie pasek. Najgorsze części tu wykoszone już są, czyli tu pod tymi lipami i tam jeszcze kawałek takiego dziadowego zostało. Już wam pokazuję.
O tutaj gdzieś dotąd. To tu najgorzej się będzie zapychało. Najgorzej było tutaj. W tym kawałku. Bo tu zaraz pod drzewami. Tu się często zapychał ten, zapełniał kosz. No, więc tutaj już 1/3, jak mówię, gotowa. Pół godzinki mi zeszło z tym, więc tu jeszcze pewnie, no, niecała godzina zejdzie. Bo teraz już się łatwiej będzie kosiło. Nie będzie się tak szybko zapychało. I tak to wygląda. Może zdjęcie do miniatury. Można by to było zgrabić i takie kubki porobić i popalić to tutaj na tym, ale nie da rady, bo są dwie sprawy takie. Tutaj jest zaraz CPN. Ja bym zapalił, nie daj Boże, tam by coś przeszło, to by było boom. I też karę bym mógł zapłacić, bo tutaj nie wolno nic palić. A druga sprawa, no nie chciałbym wypalać, bo trawę bym sobie wypalił. I jeszcze chcę tutaj owce wpuścić, żeby ganiały, więc po tym popiole by też nie latały. Ale jak mówię, główny powód to, że CPN tam jest. Druga sprawa też, mógłbym to zgrabać i wziąć na pościółkę. Ale słomy mam, więc nie trzeba. Dobra, lecimy dalej. No, już całość wykoszona. Tak to wygląda. Gotowe. Całość ogólnie zeszło mi jakieś 3 godzinki, może nawet niecałe. Koszy, liści, trawy. No dobra, 70-75 koszy było. Zobaczcie, tutaj jest kupa. Tutaj idzie przez całość. Tutaj kupka. Tu kilka koszy wysypane. No i tu najwięcej jest. O. Tutaj ponad 40 koszy pewnie wysypane. Się wydaje niewielkie, ale jest tego kupa. O, tu zgnije. Będzie gitara. Zobaczmy, ile paliwa zeżarła. Nic nie dolewałem. Cały baczek był zalany i zobaczymy, ile jest. No, jeszcze pół baczku, więc na pół baczku objechała cały ten kawałek. Jeszcze zostało. Tak to wygląda tu.
Najwięcej było biegania z wyrzucaniem tych liści pełnymi koszami. Więc ja by to wam powiedzieć, czy lepiej grabać, czy lepiej wykosić. W sumie, tak myśląc, to chyba nie ma różnicy, bo tu zgrabiesz, też ładujesz na toczkę, a tu zjeździsz, łazisz z tym koszem. Tyle, że wygodniej, bo nie machasz łapami, tylko sobie pchasz pomału. Więc kto by uważał, jak chce robić, to niech robi. Więc tak to jest. Nieźle. Zaraz będę owce zganiał, bo widzę, że idą chmury deszczowe, więc trzeba je zgonić. Jeszcze muszę tam Klementynie antybiotyk dać, żeby zdrowiała. No więc tak to wygląda. Co, na dziś to chyba tyle. Takie jesienne porządki. Tutaj już nie będę wykaszał tego. Chyba że w któryś tam dzień będę miał czas, to wtedy się to wykosi. No tu najbardziej mi zależało, żeby to wysprzątać, bo tu zawsze z tych drzew dużo liści spaduje. Później tak trawa nie rośnie, bo liście gniją i robią taką warstwę, skorupę i trawa się ciężko wybija spod tego. Dobra, to tyle. Jeżeli się podobało, zostawcie łapeczkę, komentarz, subskrypcję i widzimy się w kolejnych odcinkach. Niech się darzy. Trzymajcie się, cześć.